Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Duke Nukem Manhattan Project.
I need to get inside Morpheus's bunker, find out where all this glop is going.
Właśnie wyszliśmy z fabryki Morphixa i znowu jesteśmy na powietrzu, a dokładnie w nowojorskich dokach. Jest! Jest to szósty epizod. Znowu trzeba trochę tu posprzątać. Kurde, wszystkiego mam dużo poza glopem. Glopu to na gwałt. O kurde, nie chciałem tego robić.
Confucius say, die.
O! No ja... Czemu on zginął? Aha, bo woda jest toksyczna.
Making bacon.
A ja poza tym amunicji nie potrzebuję.
That's gonna leave a mark.
Przepraszam. O, idealnie stoisz, żeby cię zmienić. A tu... Tu... Czy wam się to nie nudzi, nie? Świni ze spota też nie lubię. To lubię mój karabin szturmowy. Amunicji do niego jest wszędzie co niemiara, a ja w ogóle z niego nie strzelam, tylko z jakichś wymyślnych rocket launcherów czy czym. Czy... Gdzie mam tego stwora głupiego? Leci.
Hey, bug eyes.
Aha, aha. Ha, ha, ha. To jakiś oszczędny w tym używaniu tej amunicji jestem chyba. Dobra, idziemy górą. No jeszcze wybuch mi wziął, chociaż byłem schowany.
So much for the Rat Pack.
Nuke. Dwa kapcie z wyskoku i say goodbye. Tu jeszcze coś jest? O, tu jakiś ten jest. Chodź. A, że miałem życia, to mogłem sobie tak. Ja tu chyba trzeba przyjść jednak za chwilę. Chociaż, albo dobra, pójdziemy wpierw tam. Może to sekret, albo co. Ła, to nie boli. Może jakaś skrzynka albo coś. Nie. Niestety nic takiego. O, tu jest ten guzik, który trzeba wdusić. No tak. Ha, ha, ha.
No to może jakiś sekret albo co? Nie, zaszkodzi sprawdzić. Nie, żadnych dziur. To nie sekret. W sumie czemu idę górą? Mogłem iść dołem, tam bym wyciął i tu też. Glam. Drewniana kładka. E, jak to rozwie- rozwalić? Dobra, nieważne. Zajmie się w tym drodze powrotnej. Glam. Kurde, zabiło go, ledwo. A, karateka już na mnie gotowy. To tak. No, to tak. Plantujmy. No. Nawet moce piekielne nie mają z nami szans. Bomby, jak widać, stale są używane przez Duke'a. Już pamiętam, nawet w Duke'u trzy D były bomby. No, były wspaniałą bronią. O kurde, ale poszedł! Tobeczka wpada do wody, nie. O, dobra. Głupi szczurze. Kapeć. Dla ciebie.
So much for the Rat Pack.
Ach. Jakieś puste te doki, nic tu nie ma. O, teraz dopiero kontenery się pojawiają. A tu nie ma sekretu w jakimś kontenerze? Nie. Nie widzę. Dobra, idziemy dalej. Nie, gówno z dupy.
Who needs a fly swatter?
Widzę, że więcej gówna. Ha. No. Fuck. Pewnie... Pewnie znowu trzeba coś rozsadzić. Sekret albo co. No bez jaj. Jak nie, to podwójna dawka. Podwójna dawka, tak jest. Ktoś tu hara kwasem. Sorry gościu, ale wpierw wolę wygumić te gówna niż ciebie.
Fu is through.
Może znikniecie, bo ja bym chciał przejść. A, to spodziewałem się teleporta wrogów.
O, kokony. O, kokonów w sumie nie było w fabryce Mantixa.
Sewer scum.
Granat wylądował na wodzie. Jak to możliwe? No kurde, akurat ten się musiał wykluć, no. Kyrie! Zrobimy tak. Do widzenia.
Clean up on aisle four.
Ciach. O! Pole siłowe to weź, weźmiemy. Weźmiemy, nie gardzimy. O, drabina też szybko. Guzik. Ciach. Puść mnie no dalej, bo mi pole siłowe ucieka. Lan, galan, lan, lan. O, ciebie załatwię szybko.
Half man, half animal, all dead.
A, już, już mnie za... Zarazili jakimś gównem. Ciach, ciach, ciach. Znowu teleportacja wrogów. No kurde, kyrie! Jeszcze mnie trafił z kwasu. Burak niemyty. O, uciekasz przede mną. Bardzo dobrze. Lubię, kiedy czuje się przede mną respekt.
Squeal like a pig.
Pakon Jackhammer, ale nie umiesz go używać. Chociaż... Kurde, twarda ta świnia. Eee, mam pomysła. Jest jakaś dziura, gówno. W sumie metki dysy też weźmiemy. Chociaż nie wiem po co, ale... Będzie... Tak, i wchodzimy na statek. Ale wpierw jeszcze sprawdźmy. No, chwyciłeś się drabinki? A tu jest coś? No ale piękny księżyc, normalnie cudowny. Wchodzimy na statek. Olbrzymi statek. Nie wiem, po co tak długo czekają, aż on wchodzi. Mogli to trochę skrócić.
I love the smell of burnt crap in the morning.
Nie wiedzą, że czas jest cenny. Dobra, już jesteśmy na statku i on płynie. O cholera! dwadzieścia pięć za ugryźnięcie. Co za bullshit. Nie, chyba jednak nie płyniemy, bo budynki są wokoło. No, to znaczy czas na wyrzutnię.
Glan, glan, glan. Ammo. No, ammo is no fun. No.
Take that, you dirty rat.
Chodźmy w tą stronę, bo jest krótsza droga. No, zabiję go. Cia. To zrobię tak. To się nazywa mielenie. Długotrwałe mielenie zawsze zapewnia doskonałą jakość składników. Ty gdzie się spiszysz?
Clean up on aisle four.
Ha! Uwielbiam mielone. I glob też się przyda, tak, już. Mam prawie... Nie, mam cały zapas nareszcie. Tak lubię korzystać z broni glopowych, ale amunicji do niej miałem trochę mało. Mogę iść dołem? No bo nie ma żadnej różnicy. Tej no, co to jest? Przesieka. Gówno. O cholera. To był... O, zaskoczenie, nie powiem. O kurde, przestań pluć tymi pierdolonymi kulkami.
Clean up on aisle four.
Dobra, wszystkie jajka wykasowane, nie? Teraz glob. No. Jakiś kurde bullshit, o, jakieś drzwiczki otworzyliśmy. Nawet nie wiem, gdzie są, chyba nad nami, co? To mi się wydaje. Nie, tu nie będzie sekretów, bo nic nie widać. A, bo to jest wejście, ale tam tędy się niestety nie da. Ale dobra. To my mamy po prostu wrócić do góry i zabić wszystko, co się przy okazji będzie po drodze. Hop, hop.
Hey, Bug Eyes.
W świetnym momencie się zapisała gra. O kurde. Jeszcze jeden gówno, gówno. Ale tego zabijemy. Kurde, glopu tyle, że trzeba go trochę poużywać. Nie, ale już tam nie będziemy szli, więc dobra. Póki tańczysz breakdance'a, to masz. Przy okazji... Stop. O. Takie coś możemy mieć, ale... O, weźcie, wypierdzielajcie, co? Dałeś strzał, to był twój największy błąd.
Who needs a fly swatter?
To, to zabiłem? Ta. Bomby. Dobra, glob już się trochę wyczerpał. Przynajmniej lubię różnorodność, że mogę sobie wybierać różne bronie.
That's gonna leave a mark.
Ja mam pytanie. No, pewnie muszę tu spać, nie? Bo inaczej się nie da. Sześć, sześć, wchodzimy na zero. Pewnie zaraz spadnę, no to się wyklują gówna. Tato. Sieje, sieje Mordor i tyle. No, super, udało się włączyć. Cieszę się jak nie wiem. O, blokada i ładne kilka depnięć na głowę było. Pewnie znacznie ułatwi to nam zadanie. A tu nie ma sekretów? Nie, nie ma. A na tym frachtowcu mało widać i... Dobra, bloku nie ma, tu mogę zejść.
I ought to break a broom handle off in your ass.
Ciach. To jest ciekawe. Królowa już dawno nie żyje, a jest cały czas jaja wszędzie. No bo najsterylniejszym miejscem w Duke'u, w tej części Duke'a jest kosmos. Co on pieprza? To jest...
Much for the rat.
O! Ta, jestem twoim bohaterem. Nie zapominaj o tym skarbie. Kurde, co to za lagi? Ja pierdzielę. Taką grę mi laguje, no przecież to jest dziwne. O kurde. Nie ma żadnych sekretów. Wyjścia nie jest jakimś tam. A, tam przezorny zawsze ubezpieczony. O jedną rakietę mi nie chodzi. Kilka glanów też nie zaszkodzi. Byłoby lepiej, jakbyś ze mną współpracował. No chwyć się tam, no. No. Jak chcesz, to potrafisz, ale tędy nie przejdziemy. Cia. Chodźmy dołem, może tu coś... Nie, chociaż to wygląda jak zwykła droga na... Więc może chodźmy górą. Ha, nie zdążę plujnąć, ale jego flaki... O, o, holy shit! Ciach, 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 jep. Już jestem tobą zawiedziony. Zawiodłeś mnie. Kurde, od razu. No.
That's gonna leave a mark.
O, zmieniłem się na bombę jakimś cudem. Dobra, ryj. Tutaj gdzieś łażę, nie mam pojęcia w ogóle, gdzie jestem. A, bo tu przeszedłem górą, to pójdziemy dołem. Aha. Na dole jest aż tyle rzeczy, że... Klękajcie narody. Widzieliście, ta skrzynka, co tam wisi, była przejrzysta, bo było przez nią światło widać. Nie powiem, ciekawa sprawa. Nie, tu nie ma żadnych dziur w skrzynce. To super, władowałem się w kwas. Kwas. Przestań się bawić, sapera Duke.
Kolejny nuke do kolekcji. Że się uda zebrać wszystkie. Ten etap jest chyba dość długi. Oj, tam na dole nie poszedłem, zapomniałem. O kurde. Ulubiony etap, ślizgawka. Najlepszym hamulcem przed ślizganiem jest podskok. Najlepiej wszystko przebiec na jednym tym. A potem tak będzie trzeba cofnąć, więc... No nie wiem, gdzie nawet spadłem, nie mogę wyjść. Niektóre sople da się rozwalać i często kryją sekret. A jeszcze jedno. Podwójnego skoku się nie da stać, nie da zrobić, jak się stoi bardzo blisko skrzyni, bo ona blokuje. O, trzeba trochę się odsunąć i wtedy... Powiedziałem, odsuń się. Tu? Health. Jezu, jak ja nie lubię tego etapu. Już mnie wkurza. A ledwo tu wesz wjechałem. No dobra. Ogień, super, o, to już wolę ogień niż lód. Tam na dół też mam sadzić? Ja, no kyrie. O cholera! Skąd ty się tu wziąłeś, gnoju?
Up on aisle four.
Z ciebie duże życie jest. Nie, to tam nie zejdziemy. No nie wiem, idźmy gdzieś, gdziekolwiek. On się rozpo... O! I to było dobre miejsce. Nie, ale tu sopla można było przy, przy... Nie, nie można. Sopel musi być bardziej w moim albo bardzo... Tu nie da się zejść. Tu trzeba kilka...
Confucius say, die.
Nie, tu już nic nie ma. Jak tam wziąć to... To... Ja właśnie chyba tędy. O, ślizg. Ale ukryte miejsce. Nie, nigdy bym się nie domyślił, że tu jest coś takiego. O kurde, te skrzyneczki można nawet rozpierdzielić. Tego to się w ogóle nie spodziewałem. No, żygowina znowu jakaś pieprzona. No, no fuck you! Kyrie. Mam nadzieję, że ten odcinek nie wyjdzie jakiś zarąbiście długi. Potem się nie chce taki duży oglądać. No, w sumie nawet jeśli się cofnąłem, to znalazłem coś nowego.
Tu muszę iść? Tak, chyba tu muszę iść. Kurde. Kyrie. Co ci twórcy w głowie mieli, żeby takie lokacje wymyślać? Kurde, zamrażarka. O, ostatni dniu. No. Ja, kyrie.
Gotta find the exit now.
Ja, jeszcze się trzeba cofać tędy. No ja pierdzielę. Napiszę skargę za chwilę. Oni w ogóle jeszcze istnieją? Nie wiem, kto zrobił Duke Nukem Forever. Nawet mnie to nie interesuje. Podobno taki bullshit, że aż szkoda w to grać. Największe, wielkie oczekiwanie u wielu graczy, a się okazało gównem nad gównami. Nie dziwię się, jak ktoś robi grę dziesięć lat. To dziesięć, żeby tylko... Tak, dziesięć! Bo wiadali go dziesięć lat. Jak Duke Nukem Manhattan wyszedł w dwa tysiące drugim, to no, tam była przedstawiona pierwsza wstawka, że będzie Duke Nukem Forever. I tam w ogóle grafika, no, wyglądała dobrze jak na tamte czasy, a te co teraz mamy, to w ogóle lepiej nie komentować. Silnik to chyba do tej gry trzy razy zmieniali, z tego co wiem. Po prostu ja gratuluję wydawania.
Half man, half animal.
Nawet że istniało żartobliwe przekonanie, że specjalnie jest nazwa Duke Nukem Forever, bo na zawsze ma ją ludzie pamiętać o starym Duke'u. I chyba coś w tym jednak było. Aha. Dwa.
I don't remember buying tickets to Mutants on Ice.
Dwa razy flaczki. Nie, to znowu muszę wracać górą. No, tu już ktoś na mnie czeka. Cześć. A może znikniemy se ciebie. To jest broń naprawdę bardzo dobra na potężnych kolesi. Nie, nic tu nie bierzemy, ale weźmy sobie za to. Bar. Shotgun, jak dawno ciebie nie używałem, ale ty jesteś słaby.
Ogólnie na hardzie jesteś słaby. Ktoś lepszy od ciebie jest. Większą oszczędnością strzelania charakteryzuje się złoty Desert Eagle, ale to nieważne teraz. Ukończyliśmy pierwszy etap kłopotów na tankowcu. Strasznie długi. Ziewam, tak się znudził. No trzech nie uda się zabić, pewnie jakiś karaluch albo coś mi umknęło. No dobra, trzymajcie się wszyscy. Dzięki za oglądanie, na razie.